Cześć, witam serdecznie, Spider z tej strony. Chciałem Was zaprosić dzisiaj na krótki film z turnieju szwajcarskiego. Głównym bohaterem tego filmu będzie Xorm, czyli tryb otwarty. A dlaczego turniej szwajcarski? Ponieważ od ostatniego update'u z tamtego tygodnia za pierwsze miejsce są 3 super pakiety do wygrania. Oczywiście z najnowszego dodatku Grzechy Zdrady, jak i z poprzednich, czyli Zguba Gryfa oraz Serce Koszmarów. Za drugie miejsce też są 3 pakiety, także super sprawa. Oczywiście zwykłe, ale też Grzechy Zdrady, Zguba Gryfa oraz Serce Koszmarów. Za trzecie miejsce nie ma nic, ale za 3 rundy szansa, by wygrać jeden pakiet Grzechy Zdrady plus kupon turniejowy. No to tutaj za wiele się nie zmieniło, ale też nagroda pocieszenia zawsze komuś przypadnie. Dlaczego Xorm? Ponieważ na tą chwilę jeszcze jest bardzo grywalny. Jest to super rush deck pod open. Także można wyfarmić trochę pakietów. Jak ktoś ma kupony, to naprawdę warto pograć tym bohaterem. Ok. Jedziemy szybko do talii. Xorm Champion Otchłani z super pasywką za 2. Wszystkie sojusznicze stworzenia walczące wręcz zyskują plus 1 ataku aż do końca tury. Z wydarzeń 3 razy tydzień najemników, jedna kosmiczna równowaga i 4 karty tydzień starszych ras. Ze stworzeń 4 maniaków, 4 pomioty lawy, 3 mrocznych asasynów, 4 sukuby, 4 szaleńców, 4 niszczycieli, 4 zaklinaczki pustki, 4 niewolników nienawiści, 4 poszukiwaczy śmierci Spao i 4 Lilimy. Ok, co to nam zostało? Zaklęcia. O, tu ognisty pocisk razy 4. No i złotów szczęścia. Też standard. Sterta złota 4 razy i ołtarz zniszczenia 4 razy.
Ok, 60 kart deku. Jedziemy. Otworzymy powtórki. Gdzie był ten turniej? Jest tutaj. Tutaj wcześniej też grałem Xormem turniej szwajcarski. W finale przeciwnik dostał disconnecta. Zaliczył mi wygraną, a tutaj w replayu no niestety jest porażka. Mam nadzieję, że to naprawią. Naprawi Ubi. Zobaczymy. Ok, jedziemy. Naszym przeciwnikiem Cassandra, gracz o niku Stringer Rock. Dobre rozdanie na początek. Za jeden, jedna karta. Za dwa surowce, dwie karciochy. Niszczyciel. Także jest spoko. Sterta złota. No i plus nowa karta, Smoczy Kryształ. Wykorzystuję wszystkie surowce i dewatak oczywiście, aby jak najwięcej rozstawić kart na planszy. Pierwszy bloker przeciwnika, bardzo fajna karciocha, Święty Pretorianin. Szkoda, że nie ma w Base 2 tej karty. Komentowałem ten turniej na żywo, nagrywałem, także troszeczkę popełniałem dużo błędów podczas gry. <laughs> Jeszcze mój mózg nie ogarnia komentowania równocześnie <laughs> z graniem. Kolejny bloker u przeciwnika. Mamy teraz 6 ataków, bardzo ładnie to wygląda. Kolejna dobra karta, Zaklinaczka Pustki, wchodzi do gry. Jakiś kosmiczny deck u przeciwnika. 81 kart w tej chwili. Znowu kolejny bloker. Też fajna karta. Co my tu mamy? 4 surowce.
Do wykorzystania. No zobaczymy, co tutaj się stanie. To złota i dwie karciochy lądują na planszy. No okej. Blok dla zaklinaczki. Pustki. Aby zadała damage w następnej turze. I zostanie przeciwnikowi 4 punkty zdrowia. Stringer Rock ratuje się tutaj jeszcze mostem, ale no zostawię jedno wolne miejsce, co było jego błędem. Raczej powinien przestawić tego gryfa, rycerz gryfa na wolne pole. U mnie wchodzi Paos plus w slangu tak zwany komin. No i bardzo szybkie pierwsze zwycięstwo w piątej turze. Czas 3:24. Ok, jedziemy do drugiej powtórki. Już bardziej wymagający przeciwnik z rangą mistrza 2. Troszkę dłuższy pojedynek. Też ciekawy w miarę. A ciekawy jak ciekawy, no. Szybkie pojedynki w wykonaniu Xorma. No kolejne dobre rozdanie, no. Ten deck jest super zbalansowany. Świetna karta. Pomiot lawy. U mnie wchodzi do gry przeciwnik. Tutaj coś tutaj próbuje się blokować jakimś bardem.
No, trochę kiepskie rozdanie Warren Lorlock miał. U nas Xorm w ataku. Kolejna karta pewnie na pusty rząd pójdzie. Aha, coś takiego zagrałem. No dobra. Mógł być lekki błąd. Raczej powinienem wystawić tutaj, na dole, ale gdybym przesunął też pomiota lawy, pewnie poszedłby most. Także w sumie chyba to było dobre rozwiązanie. No nic innego tu raczej nie mógł wymyślić. Troszkę mu widzę karty nie siadły. Kolejna dobra karta, Niewolnik Nienawiści. W obwodzie mamy dwa kominy. To niezły koks, widzę. Za 3, za 4 piąchy. Tryb Open gram bardzo rzadko, ale Doxor ma, no nie potrzeba jakichś większych zdolności i znania wszystkich kart innych frakcji, bo po prostu zanim przeciwnik się rozkręci, to z jakimiś czarami, łutami szczęścia, no przy odrobinie szczęścia można go wykończyć szybko. O, i dwa poosy na ręce, plus smoczy kryształ. Duże pole manewru, no. 5 surowców, możemy mieć 6.
Kolejny niewolnik. No i tutaj znowu zamiast zablokować mojego pomiota lawy, to no, idzie w atak, w damage. Warren. Myślę, że przeciwko Xormowi no jest to błąd. No tutaj musiałem no, czy jakąś kartę zablokować tego gnola. A tutaj błąd zrobiłem, powinienem przestawić zaklinaczkę do góry. Nieprzemyślany ruch. Warren miałby już, Kat miałaby 6 punktów HP w następnej turze. Ale dwa paosy na ręce plus dwa kominy to... O, wystarczył 3 kominy bez paosa. Także jak widzicie, no w siódmej rundzie teraz. Troszkę dłuższy pojedynek, no ale Xorm wymiata. Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, no trochę szczęścia trzeba mieć. Okej. Finałowy pojedynek.
Przeciwko Ishumie. Też ma niezłą pasywkę na Open. Zadaje 2 punkty obrażeń wskazanemu unieruchomionemu stworzeniu wroga. Pójdzie sterta złota i od razu wystawiamy dwa stworzenia. Eltario no nic innego tutaj raczej nie mógł zrobić. My mamy kolejną stertę złota. Tutaj popełniłem błąd. Niewolnik nienawiści powinien wejść do gry w pierwszym rzędzie, aby ominąć gejzer. Lekka rozkminka, co tutaj zrobić teraz. Postanowiłem poświęcić, zaatakować, doładować z pasywką Xorma karty i zadać jak najwięcej damage'u. Byłem przekonany, że pójdzie teraz gejzer, ale jak widzimy, Ishuma nie ma na ręce tej karty. No i Paos plus jeden komin standardowo kończą pojedynek. Piąta tura znowu i GG. Także jak widzicie, no ja bardzo rzadko gram tryb Open. Można ogarnąć system Xormem bez jakiegoś większego obeznania w tym trybie. Także no polecam. Jeżeli ktoś jeszcze się nie zdecydował, to sami widzieliście, co Xorm potrafi.
Ok. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!